Liczę na to, że jak najwięcej panów i pań będzie nas słuchać, z tego względu, że będziemy mówili o bardzo ważnych tematach. Czy udaje mi się zmienić slajd? Czy bliskość może uratować życie i zdrowie? Jak państwo myślicie? Zgadza się, tylko żeby jeszcze to chciało mi działać. O. Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak i bliskość ma bardzo duże znaczenie z tego względu, że nie zawsze jesteśmy w stanie samodzielnie wszystko dobrze obejrzeć, zbadać. Nikt z nas na pewno nigdy nie widział samodzielnie swoich pleców ani swoich czterech liter, tak to można powiedzieć. A e, okolice intymne też nie zawsze są dostępne, czy to ze względu na budowę anatomiczną, czy to ze względu na ograniczenie mobilności, czy to ze względu na ograniczenie sprawności manualnej. W związku z czym e, dlaczego warto e, to samo badanie, o którym wszyscy mówią w ramach chociażby akcji Movember, e, zrobić wspólnie? Po pierwsze, co dwie głowy to nie jedna, czyli zawsze dwie osoby widzą więcej niż jedna. Już się robi z tego nam małe konsylium lekarskie. Co cztery ręce to nie dwie, czyli zawsze ktoś o innym czuciu w opuszkach palców może coś innego wyczuć, może zauważyć coś, czego my sami nie będziemy czuć. Tak jak wspominałem, te ograniczenia sprawności, ruchomości czy dostępności do narządów płciowych będą mogły nam ograniczać prawidłowe wykonanie tego badania, a z pomocą osoby bliskiej możemy to zrobić prawidłowo, sprawnie, a jednocześnie nie przeoczyć tych sygnałów tak zwanych alarmowych, które mogą nas skłonić do tego, żeby trafić do lekarza na bardziej szczegółowe badanie. Ale jeśli my mamy jakieś nawet wątpliwości, czy wydaje nam się, że coś wyczuliśmy w jądrze, w prąciu czy w piersi, to czy to wtedy ta druga osoba może potwierdzić, wiesz co, ja nic nie czuję, albo masz rację, jednak chyba coś tam jest, chodźmy, sprawdzimy się. Jest to pewien wyraz pełnej bliskości i zaufania z tego względu, że no, już nie ma bardziej chyba intymnych sfer niż sfera genitalna. I w pełnym zaufaniu, w pełnym wyrozumiałości i odpowiedzialności za swoje zdrowie w związku, to samo badanie razem wzajemne i obojga partnerów jakby jest tutaj bardzo istotne i przyczynia się do budowania tej bliskości, do budowania wzajemnego zaufania. Może to być pewien wspólny rytuał, że każdego pierwszego danego miesiąca robimy sobie badanie, czy w weekendzie przypadającym po pierwszym danego miesiąca, a czasami może być to także początek sytuacji intymnej.
Co powinno zainteresować naszą partnerkę, partnera, jeśli mówimy tutaj o mężczyźnie? W zakresie naszego badania są jądra. Chcemy uniknąć co najważniejsze guza jądra, ale też mogą być inne, mniej, że tak powiem, poważne, ale też często istotne schorzenia typu wodniak jądra, torbiel najądrza czy żylaki powrózka nasiennego. W zakresie prącia to, czego się obawiamy, to guz prącia. Co prawda guz prącia dotyczy starszych mężczyzn w wieku pięćdziesięciu, sześćdziesięciu, siedemdziesięciu lat, ale najmłodszy pacjent, którego operowałem, miał trzydzieści pięć lat. Więc to nie jest tak, że to tylko i wyłącznie daleko po pięćdziesiątce. E, oprócz guza prącia także choroba Peyronie, czyli nabyte skrzywienie prącia, które charakteryzuje się obecnością pewnych takich grudek, zwapnień, stwardnień w obrębie błony białawej ciał jamistych, ale też może być wrodzone skrzywienie prącia, które może nam utrudniać bądź czasem nawet uniemożliwiać współżycie. Stulejka, czyli przewężenie napletka, częściowe bądź całkowite, a także może także wystąpić samodzielnie krótkie wędzidełko, które może powodować przyginanie żołędzi w czasie pełnej erekcji. Co ciekawe, że warto także u mężczyzn badać piersi. Dlaczego? Bo guz piersi u mężczyzn też występuje, oczywiście rzadziej niż u kobiet, ale to nie jest choroba, która, której kompletnie nie ma. A że nie mówi się o tym, że mężczyźni powinni także swoje piersi zbadać raz na miesiąc, wówczas często w momencie, kiedy dochodzi już do diagnozy, to jest to dość późny etap. Drugim schorzeniem jest ginekomastia, która nie jest jakąś nowotworową chorobą, ale może utrudniać funkcjonowanie i wpływać na własną pewność siebie. Co w ramach badania jąder? Najważniejsza zasada raz na miesiąc. Regularność jest tutaj ważna, żebyśmy robili to faktycznie raz na miesiąc, a nie raz na rok. Bo niestety choroba nowotworowa jąder postępuje bardzo szybko. W momencie, kiedy zgłosi się do nas pacjent do gabinetu, my w ciągu tygodnia zrobimy mu zabieg. Nie za miesiąc, nie za trzy miesiące, tylko w ciągu tygodnia. Szukamy zmian, których nie było wcześniej, zmiany kształtu, wielkości, konsystencji, jakieś nowe bolesne miejsca, których nie było wcześniej, czy w ogóle coś się zmieniło w porównaniu do poprzedniego badania, a także ewentualnych różnic między jądrami, czy jedno jądro jest twardsze, drugie miększe. Jakie warunki dobrze, żeby były? Po pierwsze ciepło, czyli najlepiej zrobić to w czasie kąpieli lub po kąpieli, aby był czas i miejsce na to, żebyśmy się nie spieszyli, że za chwilę ktoś przyjdzie, że za chwilę musimy wychodzić, czyli żeby nie robić tego w pośpiechu. Ważne, oczywiście najważniejsze intymność, tak? Czyli że nie mamy stresu, że ktoś nam wejdzie do pokoju, do łazienki, czy w miejsce, w którym aktualnie przebywamy.
Bez stresu, ale i też bez patosu, bez mm, heheszków, jak to mówią, po to, żeby zrobić to ta, tak jak trzeba, prawidłowo, żeby nie przeoczyć jakichś czerwonych sygnałów, tak zwanych red alert. No i często samo oglądanie, czyli ta pierwsza faza badania, na pewno warto zrobić przy dobrym oświetleniu, żeby było wszystko tak jak trzeba. Czemu to tak przeskakuje? Jak badać jądra? E, Mimo wszystko zachęcam, zachęcam każdego, który by się chciał podjąć samo badanie jądra, czy swoich, czy, partner, czy partnera, żeby odrobinę poczytać o anatomii, czyli że jest jądro, jest najądrze, jest powrózek nasienny, w nim jest nasieniowód, czyli żeby odrobinę wiedzieć, co my tam mamy w środku. Ciepłe ręce spowodują, że ta moszna nadal będzie rozciągnięta, a nie na sam kontakt z dłońmi się skurczy. Między kciukiem a pozostałymi palcami macamy przód, tył, przyśrodkową część jądra, boczną część jądra, górny biegun, dolny biegun i wszystko to, co z tego jądra wychodzi nam w górę aż do kanału pachwinowego. Delikatnie sprawdzamy powierzchnię, ale nie tylko. Musimy delikatnie ścisnąć w każdym kierunku, żeby zobaczyć, czy konsystencja wewnątrz też jest taka sama, czy nic się nie zmieniło. Warto się nauczyć tak zwanej topografii tego jądra, czyli co gdzie u nas jest. Nie znaczy to, że każdego mężczyzny będzie idealnie tak samo, bo jeden może mieć jakąś torbielkę, drugi mieć może jakieś stwardnienie, jeszcze inny może mieć coś innego, ale coś, co nie jest koniecznością do wykonania jakiejkolwiek interwencji, ale po prostu on tak ma. Dlatego tej własnej to, topografii warto się nauczyć. Co dalej? Pamiętajcie, że jedno jądro zawsze może być większe niż drugie, że jedno jądro może być wyżej niż drugie i że jedno jądro może być ciut bardziej wrażliwe niż drugie. To jest zupełnie normalne. I często zadają mi pacjenci pytania, a jak ja mam prawe wyżej, a lewe niżej, to czy to jest źle? Nie, tak po prostu jest i to nawet będzie się zmieniać, bo w sytuacji, kiedy będzie zimno, te jąderka będą szły do góry, w sytuacji, kiedy będzie ciepło, tropiki, będzie nam ta moszna się rozciągała i te jąderka będą szły w dół. Co powinno wzbudzić nasz niepokój? Na pewno coś, czego wcześniej nie było. Nowy jakiś guzek, stwardnienie, zmiana kształtu, zmiana wielkości, czy ewentualna bolesność. I co wtedy? Warto wtedy czym prędzej udać się do specjalisty, który wykona w trakcie badania U S G moszny. Jeśli przypadkiem, w co wątpię, ale mogą się zdarzyć sytuacje, że są urolodzy, którzy nie mają siebie w gabinecie U S G, to do takiego urologa nie, nie idziemy. Kiedy powinniśmy pójść? W ciągu tygodnia. Czyli nie dajemy sobie na to za miesiąc, za trzy miesiące, za pół roku, a jeszcze nie daj Boże w terminie wyznaczonym przez N F Z.
Dobrze? Bo jeśli to będzie za dwa tysiące dwudziestym ósmym, bo akurat wtedy jest wolne miejsce do urologa, to na pewno nam to nie pomoże. Czy załatwimy to w ramach N F Z-u, czy prywatnie, nie ma to żadnego znaczenia. Mamy po prostu trafić do urologa. Czy iść samemu, czy z partnerką, z partnerem, jak najbardziej razem. Zawsze co, ten jakby no brzemię tego, co tam się dowiemy, przyjmowane razem będzie łatwiej dla nas do, że tak powiem, do, do przyjęcia. Co jeszcze może nas zaniepokoić? Istotne zmniejszenie się, zwiększenie jądra, uczucie pewnej ciężkości w mosznie. Nie oznacza to od razu nowotworu, ale może oznaczać inne schorzenia. Jakiś tępy ból w podbrzuszu czy w pachwinie, płyn w mosznie ewidentny, jakieś dyskomforty, bóle, a także powiększenie tkliwość piersi, to też powinno nas częściowo, że tak powiem, wdrożyć pewien, pe-, pewne zaniepokojenie. Co innego możemy znaleźć? Możemy znaleźć wodniaka jądra. Tutaj Państwo widzicie schematycznie oraz jak to wygląda w rzeczywistości, czyli duże powiększenie moszny po jednej stronie, czasami po dwóch, ale to co ważne, że jeśli mamy takie powiększenie, to nie myślmy od razu, to jest tylko wodniak. O tym, czy to jest wodniak, ma potwierdzić nam lekarz w trakcie badania U S G. Jeden z moich pacjentów przychodzi: panie doktorze, mam wodniaka, no w końcu przyszedłem po roku czasu, przekładam sondę, a tam guz wielkości głowy dziecka. Więc mm, samodzielne stawianie diagnozy może czasami nas wprowadzić w duże problemy. Torbiel najądrza, czyli powstanie pewnej przestrzeni płynowej w najądrzu, czyli nad jądrem, a także żylaki powrózka nasiennego, które, czyli poszerzone sploty żylne, które mogą dawać, po angielsku to się nazywa bag of worms, czyli taki worek z robakami, że tak dużo tego jest, że to widać aż przez skórę. Po jądrach zawsze powinniśmy zbadać prącie, czyli w zwiotczeniu ściągamy napletek, oglądamy całą żołądź, cały napletek, całą skórę prącia z każdej strony, nie tylko z tej, z której my widzimy, czyli trzysta sześćdziesiąt. Jeśli mamy możliwość osiągania wzwodów, to wtedy musimy sprawdzić ruchomość napletka, czyli czy ten napletek bez problemu schodzi w trakcie pełnej erekcji, a także czy istnieje pociąganie wędzidełka, czy daje nam to ból, dyskomfort w czasie aktywności seksualnej, a także kształt, czy jest on zadowalająco prosty. On nie musi być idealny, czyli może delikatnie być zagięty w górę, w dół, w prawo czy w lewo, ale jeśli nie utrudnia nam to normalnego funkcjonowania w codziennym życiu i w aktywności seksualnej, jest okej. Więc pamiętajmy, że każde prącie będzie inne. Co jeszcze możemy znaleźć? Tak jak mówiłem, w ramach prącia na pierwszym zdjęciu widać guz prącia na żołędzi.
Widać także skrzywienie prącia w wyniku choroby Peyroniego, czyli mocne takie zagięcie na poziomie sześćdziesięciu stopni w dół, czy chociażby zwężenie napletka, które po ściągnięciu daje załupek, czyli parafimozę i niemożliwość odciągnięcia tego napletka powyżej żołędzi, co daje pewne ryzyko, że tutaj w tej okolicy może nam się zrobić obrzęk, a nie daj Boże niedokrwienie i następcza martwica. Przy krótkim wędzidełku, tak jak Państwo widzicie, im jest ono krótsze, im bardziej zbliznowaciałe, tym bardziej pociąga nam w czasie erekcji em, żołądź do dołu, co może dawać pewnego rodzaju dyskomfort. Badanie męskich piersi. Tak samo jak badanie piersi kobiecych. Ja o tym się nie będę wypowiadał, bo tutaj koleżanka znacznie więcej szczegółowo o tym opowie, a badamy dokładnie tak samo jak u kobiet. Rak piersi, to co wspominam, jest możliwy, a ginekomastia to może być problem albo hormonalny lub z otyłości, ale obojętnie jaką nie ma przyczynę, to warto na pewno to diagnozować, żeby zobaczyć, czy jesteśmy w stanie coś jeszcze tutaj zaoferować i zrobić. Jeśli będą jakieś pytania, to zapraszam na sam koniec, po wystąpieniu koleżanki.
Dziękuję. Dzień dobry Państwu. Cieszę się, że mam przyjemność Państwu opowiedzieć trochę na temat profilaktyki raka piersi. Przede wszystkim u kobiet, bo jest to nowotwór, który najczęściej występuje u kobiet, ale tak jak wspomniał pan doktor, niestety zdarza się również u mężczyzn. Dzisiaj mamy piętnastego października i to jest wyjątkowy dzień, Europejski Dzień Walki z Rakiem Piersi. Więc jak gdyby dzisiaj mamy taką naprawdę szczególną okazję, żeby na ten temat porozmawiać. Rak piersi to najczęściej występujący nowotwór złośliwy u kobiet. Najczęściej chorują kobiety między pięćdziesiątym a siedemdziesiątym rokiem życia, ale musimy pamiętać o tym, że niestety młode kobiety również chorują, jak również zdarza się rak piersi w wieku późniejszym po siedemdziesiątym roku życia. Co jest oczywiście bardzo istotne i ważne w profilaktyce. Spójrzcie Państwo na statystyki. Tak naprawdę półtora miliona kobiet zaczyna chorować na raka piersi w ciągu roku. Niestety aż czterysta tysięcy umiera. Co zrobić, żeby ustrzec się przed chorobą? Na raka piersi nie mamy wpływu, czy zachorujemy, ale mamy wpływ na to, kiedy znajdziemy chorobę, kiedy dowiemy się o chorobie i co z tym możemy zrobić. Badania profilaktyczne. Samokontrola piersi to jest najważniejsze badanie, najważniejsza profilaktyka u nas. U S G piersi, mammografia, na pewno Państwo słyszeliście o tych dodatkowych badaniach. Natomiast chciałabym się skupić głównie na samokontroli piersi, samokontroli również wzajemnej, o tym o, wcześniej mówił pan doktor.
Jak badamy piersi? Badamy piersi w pozycji stojącej i w pozycji leżącej. Zawsze zaczynamy badanie od dołu pachowego, pełną dłonią. Wykonujemy tak naprawdę trzy ruchy. Są to ruchy góra-dół, promieniowo, czyli od brodawki na zewnątrz, jak również kółeczkami. Tu jest taki schemat, przedstawię Państwu, to jest schemat zaczerpnięty ze strony Narodowego Funduszu Zdrowia, gdzie możecie po wykładzie wrócić do tego, żeby jeszcze raz na spokojnie przeanalizować, w jaki sposób należy badać piersi. Co jest bardzo istotne przy badaniu piersi? Przede wszystkim oglądanie. Oglądanie się wzajemne. Jak to robimy? Stajemy z rękami uniesionymi do góry. Kolejna pozycja, ręce zlokalizowane czy ułożone na biodrach oraz ręce opuszczone swobodnie wzdłuż ciała. I tutaj nasz partner, osoba, która z nami mieszka, żyje, czy, czy mamy z osobą bliskie relacje, jak najbardziej możemy, może być naszym lustrem. Stajemy naprzeciwko siebie i przede wszystkim się oglądamy. Kolejne badanie, kolejny krok w badaniu, to jest właśnie badanie piersi, już bezpośrednio. Jeżeli mamy osobę, która bada nam piersi, może to zrobić jednocześnie, zbadać dwie piersi jednocześnie, tak? Jeżeli badamy sami, badamy piersi pojedynczo. Co jest bardzo istotne? Czytamy bardzo często, że przykładamy trzy palce i za pomocą tych naszych trzech palcy badamy pierś. Proponuję jednak, żeby zawsze na piersi układać całą dłoń. I piersi badamy zawsze całą dłonią, zaczynając od pachy, przesuwając rękę w dół i wtedy te trzy palce rzeczywiście one najbardziej biorą udział w wykonaniu badania, ale cała dłoń jest bardzo istotna. Przesuwamy palce wzdłuż piersi w kierunku brodawki i od zewnątrz do środka piersi. Kolejny ruch od brodawki na zewnątrz i trzeci ruch, jaki wykonujemy, to kładziemy rękę na piersi i okrężnymi ruchami badamy pierś. Co jest ważne, co zawsze mówię swoim pacjentom, spróbujmy potraktować pierś jako taki woreczek, w którym szukamy czegoś. Naprawdę jest to proste badanie, musimy się go po prostu nauczyć. Tak jak mówię, jest to schemat, który y, znajduje się na stronie Narodowego Funduszu Zdrowia i warto do niego wracać. Te wszystkie czynności, o których wspomniałam, należy również wykonać w pozycji leżącej. Możemy wykonać to same, może wykonać to partner.
I jakie są objawy, które mogą nas niepokoić, które powinny nas niepokoić? Przede wszystkim twardy guzek w piersi. Twardy guzek w piersi naprawdę jest jednym z głównych objawów niestety raka. Pozostałe syndromy raka piersi typu wyciek z brodawki też jest bardzo istotny, natomiast musicie Państwo wiedzieć o tym, że nie każdy wyciek z brodawki jest nowotworem. Głównie chodzi o to, że jeżeli jest to wyciek krwisty, ciemnobrunatny, może sugerować nowotwór, natomiast wyciek jasny, mleczny, przejrzysty nie jest nowotworem. Owrzodzenie brodawki, zniekształcenie brodawki. Często pacjentki się zgłaszają również z bólem piersi, takim nagłym, który się pojawił bez istotnej przyczyny. Pogrubienie skóry, owrzodzenia to są już dużo, to są zmiany, które już bardzo postępują. Natomiast to, co jest ważne w oglądaniu przez partnera, przez siebie w lustrze, przede wszystkim asymetria piersi. Że piersi wcześniej wyglądały równe, może prawie równe, bo te piersi nigdy nie są równe, ale nagle są wybrzuszenia, są zgrubienia, jest nieprawidłowe uwypuklenie. To już powinno budzić naszą wątpliwość. Co wtedy zrobić? Udać się do lekarza. Do którego lekarza mamy najłatwiejszy dostęp? Bez skierowania. Na pewno ginekolog i lekarz P O Z-u. Ci lekarze mogą wydać skierowanie na badanie U S G lub mammografię. I to, o czym wspomniał pan doktor, jeżeli mamy trudności, żeby się dostać do lekarza P O Z-u, chociaż nie powinno być, czy ginekologa, to pójdźmy i wykonajmy badanie U S G. Prywatnie badanie U S G. Dzisiaj koszt badania U S G jest w granicach dwieście pięćdziesiąt do trzystu złotych. Tak naprawdę, jak sobie pomyślimy, to jest tyle samo, co jedna wizyta u fryzjera, prawda? I teraz tak, U S G. Kiedy należy wykonywać badanie U S G? Badanie U S G wykonujemy raz do roku. Takie są zalecenia. Badanie piersi, samooglądanie wykonujemy raz w miesiącu. Najlepiej bezpośrednio po miesiączce. U S G piersi raz do roku. W każdym wieku kobieta może przyjść na badanie U S G piersi. Jest to badanie proste, badanie nieinwazyjne, gdzie naprawdę wynik badania mamy od razu. Mammografia, i tu chciałam Państwu powiedzieć, jest to bardzo dobra wiadomość, że od pierwszego listopada N F Z rozszerzył wiek kobiet, które mogą mieć wykonane bez skierowania mammografię. Wcześniej było to pięćdziesiąt sześćdziesiąt dziewięć lat, dzisiaj już od pierwszego listopada mamy czterdzieści pięć siedemdziesiąt cztery lata. Pytanie, które bardzo często zadają pacjenci, dlaczego mammografia, a nie U S G, kiedy U S G, kiedy mammografia?
Piersi są zbudowane z tkanki gruczołowej i tłuszczowej. Tkanka gruczołowa jest tkanką charakterystyczną dla młodych pań. Z wiekiem ta tkanka zostaje przekształcona w tak zwaną tkankę tłuszczową brunatną i z wiekiem ona po prostu zanika. I teraz tak, badanie ultrasonograficzne lepiej wykrywa zmiany zlokalizowane w tkance gruczołowej. Natomiast mammografia jest badaniem dedykowanym dla piersi tłuszczowych. Dlatego pierwsze badanie przed czterdziestym rokiem życia jest zawsze U S G, natomiast potem decyzja o tym, czy jest to mammografia, czy jest to U S G, tak naprawdę należy do lekarza. Musicie Państwo też wiedzieć, że nie są to badania, które się, które są zamienne. Tak naprawdę i mammografia, i U S G są badaniami uzupełniającymi się nawzajem. Jeszcze jedna rzecz, o której chciałam wspomnieć, jest to bardzo ważna rzecz, jest to bardzo istotna informacja, o której się coraz częściej mówi. Są to badania genetyczne w kierunku wykrywania nowotworów raka piersi i raka jajnika. Jak widzicie Państwo, dziesięć, około dziesięć procent nowotworów piersi ma charakter niestety dziedziczny. Wykonujemy badania genetyczne, które dzisiaj są naprawdę dostępne. W każdym laboratorium takie badanie można zrobić. Jest to badanie mutacji, czyli zmiany w obrębie genu B R C A jeden i B R C A dwa. Dlaczego akurat te dwa geny razem, mimo że jeden jest odpowiedzialny za raka jajnika, a drugi jest odpowiedzialny za raka piersi? Dlatego, że te nowotwory niestety bardzo często ze sobą współistnieją. I jak widzicie Państwo na slajdzie, aż osiemdziesiąt procent kobiet z mutacją w obrębie genu B R C A jeden może zachorować na raka piersi. Wtedy u osób, które mają taką mutację stwierdzoną, wykonuje się badania obrazowe, badania profilaktyczne zdecydowanie częściej. No i cóż, różowy paź-, różowy październik, o którym wszyscy mówią, trąbią i w mediach, i my lekarze. Chciałabym, żebyście Państwo zapamiętali ten, ten miesiąc i co roku przychodzili na badania U S G. I nawzajem się badali co miesiąc. Serdecznie dziękuję za uwagę.